Odwiedziliśmy dzisiaj Urząd Gminy w Gorlicach i spotkaliśmy się z panem Janem Przybylskim, wójtem gminy Gorlice. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Witam serdecznie panią redaktor, witam odbiorców tego programu.
Dziękuję za to, że pan wójt chciał się z nami spotkać. Chcielibyśmy zadać dwa króciutkie pytania. Pytanie pierwsze. Czy pan wójt czuje się ekobohaterem?
Szanowni Państwo, panie redaktor, ja bohaterem to absolutnie się nie czuję, nie miałbym odwagi tak o sobie mówić. Natomiast mogę spokojnie powiedzieć, że w życiu prywatnym, w życiu mojej rodziny prowadzimy tak życie, że w jakimś stopniu jesteśmy ekologiczni. Nawet na przykładzie, że pijemy wodę w domu, jako wodę mineralną, czy też nawet kolorową, słodką. Tutaj zaznaczę, że jest to woda nasza, lokalna z Wysowej, ale pijemy, o czym chcę powiedzieć, z szkła, nie z petów, nie z plastiku. Uważam, że to też powoduje, że jest mniej śmieci, czyli jest bardziej ekologicznie. Ba, nawet ja mam takie odczucie, że ta woda w szkle jest zdrowsza i smaczniejsza. Powiem też, że wraz z żoną wypraktykowaliśmy taki system, że jeśli mamy jakieś niepotrzebne ubranie, ciuchy, mamy dorastające dziewczyny, wiadomo, że to się dzieje, to się zmienia, to też jeśli nie przekazujemy to znajomym czy też w rodzinie, to odnosimy do wystawionych pojemników, potocznie wszystkim znanych pojemników, gdzie zakładamy, że to będzie wtórnie używane. To też moim zdaniem korzystnie wpłynie na ekologię.
Dziękuję bardzo. A czy w gminie prowadzone są jakieś proekologiczne działania?
Tak, odkąd ja jestem wójtem w gminie, staramy się dużo montować instalacji fotowoltaicznych na budynkach użytku publicznego, co powoduje, że mamy mniejsze zużycie energii elektrycznej i to wiemy, że w jakiś pośredni sposób wpływa dużo na ekologię. Również też staramy się, budując nowe oświetlenia, oczywiście już montować nową technologię, ale mamy też dużo oświetleń wybudowanych już z poprzednich lat, gdzie chcemy zmieniać i zmieniamy lampy, te stare, te bardziej nieoszczędne na nowoczesne, na oszczędne.
Bardzo ślicznie dziękuję. Dziękujemy za poświęcony czas.
Dziękuję Pani, dziękuję wszystkim.
Dziękujemy.